No pięknie, jest mega. Ha, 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 ha. Patrzcie, jaka fajna obrotówka. No i tak, siemanko, witam wszystkich. Ja już na ten magnes taki wariat. Jest sobota, dochodzi godzina dziewiętnasta. Postanowiłem się wybrać na magnes neodymowy tutaj na Jezioro Paprocańskie. Jeszcze jest trochę do przejścia. W poszukiwaniu gadżetów wędkarskich. Zobaczymy, co wyjdzie. Lekka mrzawka, ale mi to nie przeszkadza. Nic, schodzimy tam na dół, zaczniemy od tego stanowiska i będziemy łowić. No i tak, ja już na dole. Oczywiście pozdrawiam jeszcze raz wszystkich. Pierwszy rzut. Niech lina namoka, zobaczymy, co nam wpadnie. Lecimy z tematem. Fuch. Taki wieczorny wypad. I liczy się wypad. No i co, puściutko. Lecimy dalej. Puściutko. No jak coś padnie, to się pochwalę. No i tak, miały być gadżety wędkarskie, a wpadła nam dopiero, nie wiem, po pięćdziesięciu rzutach kawałek takiego makaronu. To już moja czwarta miejscówka, czwarta zmiana. Dobrze, rzucamy dalej. Jest makaron pierwszy. No czyściutko, czyściutko, nawet, nawet kapsel nawet jeszcze nie wpadł. W sumie dobrze, dobry znak. I tutaj też będzie zapewne czysto. Łapią tu właśnie takie płyty, są też żelbetonowe na tym jeziorku. No i pusto, jak coś wpadnie, to się będziemy chwalić.
I kolejny złomek. Pewno kawałek jakiegoś krzesełka wędkarskiego. No nic, gadżetów nie ma. Nawet złamanego haczyka. Czyściutko tutaj pewno będzie trzeba zmienić miejsce zaraz. I szukać dalej. No i tak, moi kochani, pada dalej. Ja oczywiście się nie podaję. Dwa makarony na razie tu trafiają. Wsiadam do autka, jadę w inną lokalizację. No bo co, dzisiaj szukamy gadżetów wędkarskich. Jeszcze troszeczkę do wieczora jest, a my zjedziemy. No i tak zmiana lokalizacji. Ja czuję, że coś tam ciągnę. No na pewno nie jest to gadżet wędkarski. Co to jest? Patrzcie. <laughs> Drzwiczki jakieś, metalowe drzwiczki z jakiejś szafki. O, dobrze. I rzucamy dalej. No tak, idę gdzieś indziej. Te drzwiczki zostawię tutaj pod drzewem, będę wracał, to je wezmę. No chyba, że się ktoś poczęstuje. No nie przygotowałem się dzisiaj, nie nastawiłem się dzisiaj jednak na gadżetki wędkarskie. Idziemy dalej. No i tak mrzaweczka sobie z nieba leci. Ale liczy się wypad, fajnie jest. Kolejne miejsce. I gadżetów wędkarskich nie widać. Tylko tak zielono jest. I wpadł grosz na szczęście. Tak. Kapsli już nie pokazuję. Jeszcze, jeszcze na brzegu była puszka. No coś. Gadżety wędkarskie nie chcą wpadać. Jest piętnaście po ósmej, także myślę, jak nic nie wpadnie do, do dziesięciu minut, to ja będę kończył. Flaming jest <laughs> wytrwały i uparty, no ale już cały jestem przemoczony. Rzucamy.
Patrzcie, haha, pięknie. W pół do dziewiątej, dwudziesta trzydzieści jest i wpadł mi taki, co to jest? Gumka, tak? Gumka z kawałkiem, to jest przypon. Jak <laughs> źle to nazwałem, to mnie poprawcie, no ja się na razie uczę. Wiem, że z tym woblerem tam ostatnio wyskoczyłem, ale super. Wypad uznaję już za udany. Jest pierwszy gadżet węd-, węd-, wędkarski. Także już z powodzeniem będzie można do domku iść. Ale jeszcze porzucamy. O. I kolejny grosz na szczęście. Może będzie i szczęście. Coś wędkarskiego może jeszcze wpadnie. No pięknie, jest mega. Ha, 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 ha. Patrzcie, jaka fajna obrotówka. To jest obrotóweczka, tak? <laughs> W tą w całkiem niezłym stanie. Dobra, ja już będę pomalutku kończył. Normalnie jest mega fant. No i tak, nie wiem, czy coś będzie widać. Ja się będę pomału zbierał w kierunku samochodu. Jeszcze po drodze wezmę tam tamte drzwiczki. I co? Fanty dnia, no to na pewno ta, ta obrotóweczka w bardzo fajnym stanie. Eee, ta gumka. Dodatkowo wpadły dwa grosze na szczęście, patrzcie, także fajnie, super. Kapsli nie pokazywałem. Tu jeszcze była puszeczka, to ją wezmę. W międzyczasie też to jak jest coś, nie wiem, resztki spławika czy coś też mi się złapała. No i co? Eee, wieczorny wypad udany, flaming, <laughs> flaming jest uparty, warto było przyjść. Ja zmierzam do samochodu. Jak światło na to pozwoli, no to przy samochodzie jeszcze zrobię jakieś podsumowanko. I tak, drzwi czekają na mnie. Nikogo nie zainteresowały. Bierzemy, idziemy do auta. No i ja tak już dotarłem do samochodu. Już za piętnaście dziewiąta. Co, drzwiczki do, do, doniosłem, tu wiadomo, jeszcze jest puszka, dwa makarony. Pewno nie niewiele widać.
No i tak, podsumowanie muszę zrobić w domu. Jak żeście widzieli tam wcześniej, wpadły nam dwa makarony, yy, drzwiczki metalowe, tu mam w samochodzie. No ale o to nie chodziło, chodziło mi o ten wypadzik po te gadżety wędkarskie. Wpadła taka fajna biała gumka w idealnym stanie. Obrotóweczka, no to praktycznie nówka, także super mega fanty. I wpadły dwa, dwa grosze na szczęście. Także jest super, zadowolony jestem z tych fantów. I co, kochani, chciałem jeszcze oczywiście polecić, polecić kanał w kanale. Yy, tutaj kolega robi właśnie wypady z magnesem neodymowym. Jak lubicie te tematy połowy kot-, kotletów pod mostem kolejowym, wpadajcie do niego. Fajne tematy. Link do kanału w opisie.
No i co? Jak się podobało, łapka do góry. Jak się nie podobało, łapka w dół. Piszcie komentarze, oglądajcie reklamy. Trzymajcie się. Hej!